Zacznijmy od pytania, które każdy zadaje na początku. Ile kosztuje helikopter? Bo przecież zanim pomyślisz o paliwie, serwisie i licencjach, musisz w ogóle kupić maszynę. Ceny helikopterów są bardzo zróżnicowane i zależą przede wszystkim od typu, producenta oraz przeznaczenia. Na rynku znajdziemy zarówno lekkie, dwuosobowe śmigłowce, wykorzystywane głównie do szkoleń, jak i luksusowe, wielomilionowe maszyny dla V I P-ów, ratowników czy służb specjalnych. Weźmy pierwszy przykład. Robinson R dwadzieścia dwa. To dwuosobowy helikopter tłokowy, bardzo popularny w szkołach lotniczych. Nowy egzemplarz kosztuje około trzysta tysięcy dolarów amerykańskich, co przekłada się na nieco ponad milion trzysta tysięcy złotych. Jednak używany model, w zależności od stanu technicznego i nalotu godzin, można znaleźć już za około sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli mniej więcej sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Drugi przykład to Robinson R czterdzieści cztery, najczęściej wybierany helikopter przez prywatnych właścicieli na całym świecie. Ten model ma cztery miejsca, większy zasięg i większe możliwości. Nowa sztuka kosztuje od pięciuset do sześciuset tysięcy dolarów, czyli od około dwóch do dwóch i pół miliona złotych. Używany egzemplarz można kupić już za około dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, co daje mniej więcej jeden milion złotych, czyli w cenie luksusowego suwa. A teraz przykład z wyższej półki. Airbus H sto dwadzieścia pięć, dawniej znany jako A S trzysta pięćdziesiąt. To helikopter turbinowy, często wykorzystywany przez służby ratownicze, firmy transportowe i ekipy filmowe. Koszt nowego egzemplarza zaczyna się od około trzech milionów dolarów, co oznacza ponad dwanaście milionów złotych. A to dopiero bazowa wersja. Wersje z luksusowym wnętrzem czy dodatkowymi systemami potrafią być znacznie droższe. Oczywiście na rynku dostępne są też modele kosztujące dziesiątki milionów złotych, ale dziś skupiamy się na maszynach dostępnych dla pasjonatów i profesjonalistów, a nie dla oligarchów czy agencji rządowych. Podsumowując, najtańsze, używane helikoptery można kupić już za kilkaset tysięcy złotych, ale za nową, niezawodną i komfortową maszynę trzeba zapłacić od miliona do nawet kilkunastu milionów złotych. A to, jak się zaraz przekonasz, tylko początek wydatków.